Cześć, ja jestem Domena, przed wami kolejny odcinek z gry A Plague Tale Innocence I powiem wam szczerze, że w poprzednim odcinku Amicia oraz Hugo, a także ich y, nowy przyjaciel, chyba Lucas Zostali porwani, zostali złapani I w tym momencie Amicia nie ma żadnych żadnego wyposażenia I po prostu jakaś tajemnicza dziewczyna ją uratowała Próbujemy się wydostać z obozu oh, Co? Poszukaj możliwości odwrócenia uwagi, następnie naciśnij... Okej, okay, więc tędy, tutaj nie, ale tu chyba byłoby najlepiej, wolałabym tu. Tak? No to tu. you got an idea how many deaths were on our side it's hard to say thousands for sure but the rats may count as those butcher they won't mm -hmm. hurt him you don't understand if he's afraid you have to be patient we have to clear the way no rat can I ask to Thousands of deaths have been reported from bites or contagion. A twist. It is a divine plague, and this is just the beginning. is made of metal. No, we'd be blocked. Must order Do you see that? That won't make enough noise. Hmm. A ci są niezainteresowani w ogóle, tak? U, okay. O, okej. What's that then? Aha. Dobra, uff Poszli sobie.

<laughs> it was a hell of a fucking victory, I'm telling you. Guyenne belongs to England again, for sure. Oh, yeah. yeah. Take a look out there and you'll see that Guyenne belongs to the fucking rats. All you need is a torch to get look, rid him. Look, the bot. Yeah, well spotted. <gasps> I saw them. Hundreds of them coming out of the ground like devils. <laughs> no, left. Just be careful. We need you alive. Right in the noggin. very good what sort of prisoner is worth such a high ransom? Valois children son and daughter of the knight Robert de Rube knight of a tree more like his fighting skills from the time of the war are legendary it is rather odd to be so why do awake oh no, don't worry it was bound to happen Szybko, Misia, nie możesz tak powoli. Let's see That's what, I'm doing. what about this chest? I saw powder. probably for alchemy. Useless. I can use it. If you want me to open it just say. Tak, chcę.

bardzo trzeba uważać na butelki. Ona jest szybsza od nas zdecydowanie. You're crazy. What? We got through, didn't we? Just My brother looks like it. quickly They're coming to get you soon you'll be far away from here amicia where is she the bastards the bastards come Think down are gonna keep her with us right guys <laughs> no hey. no please don't the girl just the be girl. thankful you're still alive huh what do you mean the girl come on spit it out the girl's escaped her cage is open everyone's looking for her Shit. spread out A teraz co? A teraz mam go wypuścić. A czy, Ach, nie mam rzeczy. No dobra, że nie mam rzeczy, ale co z tego, że nie mam rzeczy? Nie znalazłam żadnych kamieni po drodze? Tyle zbierałam. Dobra, tu są kamienie. Idziemy tędy. No tu mam kamienie, co rzucić nie mogę? Ja wiem, że nie mam pracy, ale nic nie widziałeś. Nic! O, ściągnęła ich na nas. I tam wylazła. No dobra. No cóż. Y, moim zdaniem to nie była moja wina, tylko ona tam wylazła, ale nie wiem dokąd mamy iść, muszę się zastanowić. Dobra, no, znajdź Hugo. No, znaleźliśmy Hugo, <laughs> tylko co dalej? <laughs> like Gdzie ona jest? Just be thankful bastards, you're still alive. Not everyone Come makes it down. around here. Hey, the girl, the girl. Huh? What do you mean, the girl? Come on, spit it out. The girl's escaped. The cage is open. Everyone's looking for her. Oh, shit. You Spread out. Watch the doors and stay in your toes. A cage doesn't just open like that. Might be the Valois doing. Now's the time. Hugo, I'm here. Amicia, are you alright? Are you hurt? No, get me out, please. We have to get that cage down. It's all right, Hugo. Listen, my sling. Did they have it when they locked you up? Yes, they put it in the trunk there. Right. Over to you, Melly. Don't just Finally. No. I teraz tak. Yy, skała. Ktoś narobi robi hałasu, więc. Meli, Meli się nazywa. Ok. Yy, nie zwróciłam uwagi, że nam się przedstawiła. Oh. They said they were going to take me away and I wouldn't see you again. Well, now you know that's not true. I'm here. We're staying together, right? Of course. She may go with Melly. She's here to help us. She may. And she's sorry she turned us in. Yes, so Melly. Yeah, I'm a bad girl. Happy now? Can we go? Take my hand, you go. Let's get going. Yes. There's a way out to the forest to the camp. If you really know how to use that sling. I co, w kółko będziemy łazić? Aha, ja mam iść pierwsza, tylko którędy? Przez namioty. Mhm. dobrze. Nie zużyłam. Próbowałam celować. No dobra, no to w takim razie co? Mamy się przedostać przez namioty? Tak? Dobrze rozumiem? Czy o co chodzi? Dobra, to spróbujmy przejść namiotami. Eee, może tędy. No przecież potraficie tędy iść. No. Dobra, tutaj jest gość, ale może uda się tyłem. O, kamienie. Przydadzą się. Eee. A jeszcze mają pilnować namiotów, tak? O nie! Szybko, szybko, szybko. Może mu przejdzie. Nie, widzą nas. No, widzą nas. Dobra. Ale może uda nam się gdzieś schować. Dobra, tutaj się raczej nie schowamy. Cześć, żołnierze. Po prostu biegniemy. Coś czuję, że raczej się to nie uda, ale. O, patrzcie, udało się. nie, jednak się nie udało. A o. -o. Children, and I have to capture them myself. These plantagenets are useless. He killed my parents. He's going to slaughter us. Belly, run. Dobrze. to no head take them out, Amicia. Boy, the girl and a brother. What the hell did you do? Nothing. We didn't do anything. They want. Dobra, biegniemy. Coś strasznie długo jej zajmowało celowanie szczerze mówiąc, ale dobra. Idziemy. No idziemy! Stop Cendy znaczy surandy. Eee, Załatwione. Załatwione. Misia jest po skuteczna. Czuję, że przydałoby się. Nie! Dobra. Ale dwóch się udało zabić. Oh. Uuu, uh. mam tylko nadzieję, że Artur też ucieknie. Ej, a co z tym całym tym. Yy... Lukasem? Czy jak on się nazywał? Bo nie pamiętam. Okej, okay, to już koniec. Okej, okay, to będzie krótki, krótki odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cieszę się, że udało nam się wydostać. Tak jak mówiłam, jeden rozdział to jest jeden odcinek, więc niektóre będą dłuższe, niektóre będą krótsze, ale nie chcę przerywać jakby w trakcie, więc po prostu drogę przed nami ogramy sobie później. Teraz taki mały wstęp. Do you know where Right now we have to hide. Arthur and I know a place. And Lucas he's Lucas. waiting at your château. Oh! All in good time. We're going to see Lucas again? <laughs> I hope so. I like Lucas. He's nice. Save your breath, Hugo. We're on the right track. Let's keep moving. We're not safe yet. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. No i oczywiście udamy się teraz do tego bezpiecznego e, miejsca. Całe szczęście, że Meli pojawiła się na naszej drodze. Zajrzyjcie do opisu: to znajdziecie link do mojego Instagrama, do Twitcha, do całej playlisty z tej gry, ale też do Discorda. Trzymajcie się ciepło. Papa. Pa.